Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia dwa na moim kanale i w dzisiejszym odcinku postaram przedstawić wam się, jak łatwo zarobić sobie jest na ważnych meczach, co robić, jakie karty skupywać, dlaczego tak i dlaczego nie, ale jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym tylko ogłosić wam jedną rzecz, ponieważ to jak widzicie teraz na ekranie, ponad dziewięćdziesiąt procent z was nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli możecie, to zostawcie tego suba z dzwonkiem, ponieważ naprawdę dla mnie będzie to bardzo miłe, jeżeli tych subów będzie coraz więcej, docenicie tą moją pracę. No i naprawdę fajnie by było, gdyby ten procent osób subskrybujących troszeczkę wzrósł. I oprócz tego nadal na moim Discordzie możecie zakupić rangę FIFA, dzięki której będziecie mieć dostęp właśnie do takich odcinków z inwestycjami, z zarabianiem, zanim one wlecą na YouTube'a, dzięki czemu po prostu będziecie mogli zainwestować lub po prostu sobie robić w ten sposób, zanim wleci on na YouTube'a, no i po prostu będzie wam się łatwiej zarabiało i będziecie mieć większe zyski, bo po prostu osoby nie będą wiedziały o tym sposobie. Tych osób z rangą FIFA jest na moim Discordzie bardzo mało, ponieważ no naprawdę nie chcę tej rangi dawać większej ilości osób, no i bez zbędnego przedłużania już widzimy się w tym sposobie. Tak jak już powiedziałem, w dzisiejszym filmie będę chciał się skupić na tych ważnych meczach, więc jak dobrze o tym wiecie, wczoraj, czyli mam na myśli tutaj wtorek bodajże, dokładnie tak, pojawiły się nowe ważne mecze, które były, będą sobie tutaj chyba w zakładce live, dokładnie, i były to ważne mecze, jeżeli chodzi o ważne mecze UEFA, dokładnie te. Zaraz przejdziemy do Futbina, więc wam wszystko wytłumaczę co i jak. No i właśnie w dzisiejszym filmie skupimy się na ważnych meczach UEFA, ponieważ na nich jest zarobić bardzo łatwo. Na zwykłych ważnych meczach nie będę się po prostu skupiał, bo wtedy jak wychodzą zwykłe ważne mecze, to po pierwsze ciężko jest przewidzieć, jakie te ważne mecze będą, a po drugie te karty aż tak bardzo nie rosną jak w przypadku tych ważnych meczy UEFA, które też myślę, że będzie jest łatwiej wytypować właśnie, jakie mecze się w tym pojawią, ale to wszystko w dalszej części odcinka. Natomiast mam tutaj jeszcze dla was taką jedną poradę w tym odcinku, ponieważ to jak sobie wejdziecie tutaj na te ważne mecze na Futbinie i jeżeli by wam się na przykład nie chciało samemu robić tych ważnych meczy, tylko na przykład kliknęlibyście sobie tutaj wykonane wyzwania, to przekierowywałoby was do takiej strony i jeżeli sobie odpalicie po trzy najpopularniejsze właśnie te składy, czyli właśnie tutaj jest taki jeden z tych składów właśnie taki, i chcielibyście sobie zrobić te ważne mecze właśnie tutaj z Futbina, bo samemu by wam się nie chciało, to naprawdę możecie bardzo, bardzo dużo zapłacić za to, ponieważ naprawdę na lenistwie można dużo stracić, jeżeli chodzi o FIFA, ponieważ te wszystkie brązowe karty, które występują w tym S B C, naprawdę bardzo dużo osób kupywało te karty, naprawdę był bardzo duży popyt na nie, więc one naprawdę musiały dużo podrożeć, ponieważ no nie chodzi tutaj o Polskę, ale i o cały świat, który gra właśnie w FIFA. Na pewno dużo było takich osób, które sobie weszły na Futbina i chciały sobie zrobić te mm, ważne mecze po prostu z gotowców. Więc jeżeli chodzi o ważne mecze, to sobie polecam właśnie, właśnie robić je samemu, ponieważ tak jak widzicie, trzy najpopularniejsze S B C, jeżeli chodzi o S B C e, Atletico i Liverpoolu, to było właśnie tutaj takie jedno z brązowymi zawodnikami, kolejne najpopularniejsze również sami brązowi zawodnicy i tutaj taki jeden brązowy, jeden srebrny jakiś, który na pewno też dużo kosztował. No i trzeci skład również z kolejnymi brązowymi zawodnikami, a jak wiecie, no brązowych zawodników tak dużo aż na rynku nie ma, więc oni na pewno po prostu chodzą drożej. To samo tyczy się tego drugiego składu, czyli składu, w którym trzeba było mieć tutaj jednego piłkarza z Benfiki i jednego piłkarza z Bayernu.
Jeżeli sobie odpalicie którejś z tych trzech najpopularniejszych S B C, to niby tutaj wychodzi, że chodzą one w granicach dziesięciu tysięcy, na-, natomiast tak naprawdę te ceny mogą być dużo, dużo droższe, bo jeżeli chodzi na przykład o takie S B C, to wydaje mi się, że taki Sobol na przykład tutaj mógł du-, mógł dużo podrożeć, ponieważ jeszcze ostatnio nim handlowałem i chodziło w granicach wtedy dwóch i pół tysiąca, więc jego na rynku jakoś dużo nie będzie, więc myślę, że mógł naprawdę sporo podrożeć. To samo w tym drugim składzie, na pewno w każdym tych składów znajdą się dwie czy trzy karty, które po prostu skoczyły o te pięćset procent, nawet pięciokrotnie wzrosła ich cena, ponieważ tak jak mówię, naprawdę na lenistwie, jeżeli chodzi o FIFA, można dużo stracić, więc jeżeli decydujecie się na robienie jakichkolwiek S B C czy ważnych meczy, to na przykład możecie robić to z Futbina, ale nie skupywajcie tych samych kart, tylko po prostu wzorujcie się i róbcie na przykład jak tutaj jest jakaś liga włoska, to starajcie się na przykład zrobić ligę angielską czy cokolwiek innego, bo po prostu na fut-, z Futbina naprawdę korzysta bardzo dużo osób i naprawdę bardzo dużo można czasami przepłacić za każde z tych S B C. No i bez zbędnego przedłużania lecimy już z dalszą częścią odcinka. Dobra, przenieśliśmy się już do Futbina, czyli do stronki, w której praktycznie korzystam w każdym odcinku. Macie do niej link w opisie, więc jeżeli chcecie, to sobie możecie wejść. No i chodzi tutaj o to, że macie tutaj właśnie przedstawione te ważne mecze z wczoraj. Jak widzicie, pierwszy ważny mecz to był mecz Atletico Madryt i Liverpoolu i w wymaganiach było dwóch zawodników albo z Liverpoolu, albo z Atletico Madryt. Natomiast w drugim meczu Benfica Bayern Monachium trzeba było sobie tutaj mieć jednego zawodnika z Benfiki i jednego zawodnika z Bayernu Monachium. Do czego tutaj właśnie dążę? Chodzi mi tutaj o to, że jeżeli na przykład weźmiecie sobie piłkarzy z Liverpoolu, czyli takich piłkarzy, którzy byli potrzebni wczoraj do S B C, no to dzisiaj już ciężko mi jest to pokazać, bo jak ja to nagrywam, jest środa po południu i te ceny już spadły, ale naprawdę musicie mi uwierzyć, jeżeli sami robiliście to S B C wczoraj, czy po prostu uwierzyć na słowo, bo jeżeli ten sposób by się nie sprawdzał, to uwierzcie mi, żebym go sobie nie nagrywał. Te karty już dzisiaj pospadały, no i tam były wymagania bodajże z tego co pamiętam, że trzeba było mieć jednego piłkarza rzadkiego i po prostu, e, skład rating powinien być minimum siedemdziesiąt pięć, czyli ocena zespołu powinna być siedemdziesiąt pięć, czyli do takich zawodników zaliczamy na przykład tutaj od najtańszych tego Matipa, Konate i Diego Jotę. Aktualnie wszyscy tutaj chodzą po tysiąc dwieście coinsów, ale wczoraj było to w okolicach dwóch tysięcy, więc naprawdę jeżeli ja wam przedstawię właśnie kolejne ważne mecze, jakie mogą być przewidywania w dalszej części odcinka, to właśnie z każdego z tych klubów, które wytypuję, będziecie sobie mogli kupić na przykład po dwóch zawodników po najniższej cenie, żeby po prostu na przykład te ważne mecze kolejne zrobić za darmo, albo na przykład tych zawodników, skoro i tak chodzą po najtańszej, pokupywać sobie na przykład po piętnaście sztuk i wtedy zarobić na każdym zawodniku nawet ten tysiąc coinsów, no bo skoro każdy zawodnik z tamtego klubu będzie chodził po najtańszej, no to tak czy siak na nim nie stracicie, nawet jak te ważne mecze wyjdą delikatnie inne. To samo tyczy się tutaj zawodników z Atletico Madryt, jak widzicie najtańsze karty również w okolicy tysiąca dzisiaj. To samo w B-, e, zawodnicy Benfiki również tutaj chodzą w okolicach tysiąca.
No i zawodnicy Bayernu Monachium, którzy są już tutaj troszeczkę drożsi, bo jak widzicie, zawodnicy Bayernu Monachium, e, złoci rzadcy, a jakie tam były wymagania? Trzeba było mieć tutaj dwóch rza-, rzadkich zawodników i ocena zespołu minimum siedemdziesiąt siedem, więc jak widzicie, no tacy zawodnicy z Bayernu cały czas trzymają cenę, więc wczoraj myślę, szczerze mówiąc, ciężko mi jest to powiedzieć, bo akurat zawodników z Bayernu miałem w klubie, ale myślę, że jeżeli dzisiaj kosztują dwa tysiące sześćset, no to wczoraj na spokojnie po trzy i pół tysiąca mogli chodzić. No i jeżeli chodzi o ważne mecze, to postaram wam się teraz wyświetlić po prostu na ekranie zaraz, jakie te ważne mecze mogą być, bo teraz przejdę sobie do stronki FlashScore, którą również dam wam tutaj link do niej w opisie. No i ktoś zasubskrybował mój kanał, więc przepraszam was za ten dźwięk. No ale jak wiecie, no jak robię live'y, to taki dźwięk po prostu jest. No i kolejka czwarta, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, będzie tutaj miała miejsce drugiego lub trzeciego listopada i wtedy prawdopodobnie pojawią się kolejne ważne mecze UEFA. No i jeżeli chodzi o takie ważne mecze, które prawdopodobnie mogą być, to tam będą albo dwa, albo cztery, cztery mecze. Raczej o, bardziej obstawiałbym, że będą to dwa mecze. No jeżeli chodzi o te ważne mecze, to jednak bardziej obstawiałbym, że może to być mecz Atalanty z Manchesterem United, Barcelony z Dynamo Kijów, A C Milan i F C Porto, Borussia Ajax i R B Lipsk i P S G. Dlaczego nie inne kluby? Już wam mówię, ponieważ Liverpool Atletico Madryt również można uznać jako ważny mecz, ale teraz było wymagania z Liverpoolu i mecz Liverpoolu, więc raczej tego S B C nie będzie. To samo tyczy się meczu Bayernu, raczej Bayernu tutaj pod uwagę nie wezmą. Oprócz tego macie tutaj jeszcze Benfikę i Atletico Madryt. Atletico Madryt będzie sobie grało tutaj kolejny mecz z Liverpoolem właśnie, więc no tego meczu nie wezmę pod uwagę, a do takich ważniejszych meczy właśnie, których bym tutaj obstawiał, że powinny być, to jest ten mecz tutaj, wszystkie, które wam zaznaczę na ekranie. No i z tych wszystkich klubów ja bym sobie poskupywał po dwóch zawodników, na przykład żebyście sobie te ważne mecze mogli zrobić za darmo, albo po prostu według własnego uznania wybrać sobie na przykład dwa mecze z tych wszystkich i sobie kupić po dziesięć zawodników z każdego zespołów, żeby zarobić sobie więcej. No i myślę, że ten sposób jest bardzo fajny i bardzo prosty, ponieważ wystarczy, że sobie dzisiaj wejdziecie na rynek i sobie wylicytujecie te karty po najniższej cenie, no i na nich nie stracicie, ponieważ niżej już nie zejdą, a naprawdę możecie zarobić spoko, bo oprócz tego, że zrobicie sobie ważne mecze za darmo, to te karty posprzedajecie nawet może o trzysta procent drożej. No i co? Jeżeli ja coś dowiem się tutaj więcej o tych ważnych meczach, jakieś tutaj przyjdą mi do głowy jakieś rozmyślenia, które te ważne mecze mogą być, a które nie, to będę pisał więcej na tym, na moim Discordzie, do którego również macie zaproszenie w opisie, możecie wbijać na Discorda, to tam na pewno dowiecie się więcej o tych rzeczach i o innych. No i myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc tak jak mówię, jeżeli chcecie, to sobie zainwestujcie, ja na pewno sobie coś tam zainwestuję, będę również porzucał na Discordzie, w co zainwestowałem i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!